Narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy.
Ja baranka i owieczkę, osełkę i
Patrzy się Matka Najświętsza na pasterze czyste, smutno patrzy Józef Święty po tej szopie starej, biednej, podniósł oczy w ciemne niebo w serdecznej modlitwie rzewnej.
Boże Ojcze na niebiosach, zmienię w swej opiece, obdarz zdrowiem świętą Matkę z maleńkim dziecięciem. Panna Święta składa dłonie, potem dzieciątko.
Uśnij już mój maleńki, lulajże nie lulaj.
O Panie Królu nad króle, przyjmij nasze ziemskie dary, z dalekiego wschodu niesiemy ofiary. Składam mirę razem z sercem osiem.
Dziś królowy się narodził w palestyńskiej ziemi. W świętych księgach zapisano, tego nikt nie zmieni. Więc zawołałem swoją służbę stałą karawaną i kadzidłem wolną drogą do Jeziora Pana. Moje herbaty wody.
Jak ty takie wielkie robisz? Przybliżasz?
Aktorzy zostaną chwilę na swoich miejscach. Mamy nadzieję, że się podobało. No to jeszcze poprosimy o klaski.